<clears throat> Tworzenie AI Governance jest jak przenoszenie ciężkich worków, tak jak na przykład ja mam tutaj, z pelletem. Przenoszę je do innego pomieszczenia, tam gdzie jest piec. Wydaje się, że ta kupka cały czas maleje, ale w rzeczywistości nie widać efektów. Jednak kiedy skończę tworzyć ten AI Governance, czyli jak przełożę te wszystkie swoje worki do tamtego pomieszczenia, to widzę, że osiągnąłem bardzo konkretny efekt. I ten efekt będzie trwał cały czas, ponieważ ja będę wykorzystywał to, co przeniosłem z jednego miejsca do drugiego. Czyli tak naprawdę będę w stanie bardziej efektywnie, bardziej bezpiecznie zarządzać projektami z zakresu szeroko rozumianych danych oraz systemów sztucznej inteligencji. Rzecz jasna, wdrożenie tego nie jest prostym zadaniem. Musimy uwzględnić kwestie związane z kulturą, kwestie związane z organizacją, kwestie związane też z pewnymi technikaliami, które są jednak istotne w kontekście systemu sztucznej inteligencji, przede wszystkim ze względu na dynamikę przetwarzania danych i to, że te dane przetwarzane są najczęściej w trybie ciągłym. To będzie wymagało od nas poświęcenia pewnych zasobów, to bez wątpienia i na to musimy się przygotować. Musimy więc uzyskać zgodę, czy też w ogóle zainteresowanie ze strony sponsorów, ale także liderów, którzy będą w stanie pociągnąć ten projekt do końca. Nie myślmy jednocześnie, że proces ten skończy się w przeciągu 3-4 miesięcy. Jest to proces ewolucyjny, długoterminowy i efekty też będą przychodziły z czasem. Co nie znaczy, że i w krótkim terminie <clears throat> nie uzyskamy jakichś konkretnych korzyści z wdrożenia tego typu rozwiązań. Tworząc ten AI Governance, możemy korzystać z odpowiednich standardów. Możemy korzystać z ISO 42001, przy czym praktyczne wdrożenie może być pewnym wyzwaniem, ponieważ uwzględniamy też status quo naszej organizacji. Ale możemy równie dobrze bazować w jakimś stopniu na przykład na standardach, które są znane w kontekście data governance'u. Data governance tak naprawdę powinien poprzedzać wdrażanie AI governance, ale jeżeli nie jesteśmy na to gotowi, ponieważ paradoksalnie data governance może być trudniejszy niż AI governance, to zacznijmy przynajmniej od jakichś małych kroczków. Może jakaś mała polityka w zakresie jakości danych? Zachęcam do tego, żebyście zadali sobie kilka pytań dotyczących AI governance'u i odpowiedzieli tak naprawdę na jedno zasadnicze, fundamentalne. Czy jesteśmy na to gotowi? Czy jesteśmy gotowi na przyszłość? Do zobaczenia, trzymajcie się.